Babcię za rzepkę, rzepka za dziadka.
O! O! Na dwa baty, skurwysyna.
Dawaj, kurwo. Si.
O!
Cześć, ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was Humanie, jest z nami Dawid, jest z nami Boluś.
Cześć, cześć.
Siema.
No i lecimy sobie z Humankiem, dawno, dawno, ale to dawno nie było, w, taki, w takim składzie oczywiście, <laughs> co?
Ja nie, nie mogę do mnie puścić.
Zostaw.
Dobra, takie pytanie, gdzie musimy iść, nie?
Puść mnie.
<laughs> O, tam chyba, tam są drzwi, pa.
Eee,
Tam.
na pewno?
Znając Humana, to musimy
O kurwa, jednak nie tu. <laughs> Trzeba by to
podłożyć
Nie, nie, a
co,
pod spód.
czekaj, musimy wyciągnąć.
to trzeba prze, to trzeba przewrócić.
Pod spód trzeba włożyć te, chyba.
Jo, jo.
Tam.
Tam to trzeba przewrócić.
Kurwa, nie mogę wyciągnąć, ty.
A nie pierwsza, panowie, ten?
Pom
Dobra.
Przewalić tą ścianę, żeby wziąć? A nie, dobra, to ja biorę.
Nie, to mnie, tamtą trzeba.
Weź tą, weź tą, tą cegiełkę stąd.
Jaką? To, to, o to?
Tam jest ta cegiełka. No tam masz. Nie, po prawo masz, widzisz dwie takie te cegły.
Po co ci to?
Bolek, no żeby to przejebcyć tam. Bolek, weź to.
Czekaj.
<laughs>
Pomóż, kurwa.
Ja ci jebnę.
Podstaw mi pod... <laughs>
<laughs> O!
Podstawił mi to, nie.
Czekaj, to trzeba posunąć, panowie. Aha, jakby ktoś pytał, to ja jestem żółtym, nie wiem, wy widzicie chyba Bolka białego.
Jo.
Nie wiem czemu.
Poprzewala się to.
Czekaj, bo to, ale to musisz pierw ta...
Czekaj, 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 dobrze, poczekaj, poczekaj.
Pa, przecież to trzeba tak zrobić, pa.
Nie, dobrze było, kurwa, no co ty żeś zrobił?
Trzeba rzucić, pa.
Nie, nie, zostaw tu Tanas. Czekaj. To podnieś i teraz ja podniosę i ty to podstaw jakoś.
Patrz, ja mam kask.
<laughs> Chłop się wyjebał.
Okej.
Czekaj.
Ale to nie tak, bo ty kamień masz...
Dawaj, podnoś. Pod, <laughs> podnoś, dawaj.
Czekaj, <laughs> czekaj, ci pomogę.
Jest, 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 patrz.
Idzie?
Dawaj.
Pa, zobacz, człowieku, baja.
Nice.
Elegancko.
Ej, wiecie, że ja nie pamiętam tej mapy w ogóle?
No ja też nie wszystko pozapominałem.
Ja też nie.
Eee...
O kurwa. Trzeba przynieść pewnie. Te, te.
Ta, trzeba przynieść tego drąga i go pchać.
Nie, o trochę otworzyłem.
Nie, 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 tego drąga trzeba przynieść drugiego jednego. Chodź.
O.
Bo trzeba go wsadzić tam w dół.
O. Łe! Czekaj, ja wejdę do góry.
Czekaj.
Podałem już. Weź go załap.
Podaj, podaj.
Masz?
No ja mam.
To dawaj. I go trzeba...
Halo.
Ła, moje nogi.
Dawaj go w dziurkę.
Czekaj.
Ej! Dźwięki mi się zacięły.
O kurwa. Masz?
<laughs> Nie pchaj mnie.
Weź go ten, ja będę pchał.
Dawaj.
Masz?
Wepchnij, wepchnij, no.
Pcham, ale jeszcze nie trafiłeś.
Dawaj, no już.
Teraz. Dobra, i teraz trzeba na boki, dawajcie. O kurwa, jakie... Nie wiem, czy dalej nie trzeba wsadzić, panowie.
Dobra, dobra, ja wetchnę mocno.
Dobrze.
Da.
Dawaj, kurwa.
<laughs>
Tak ja cię złapię, Bolek. <laughs> Za nogę,
Babcia za rzepkę, dziadek za babkę, kurwa.
Dobra, starczy.
kurwa.
Starczy, to się wyciąga strzały.
Ściśnijcie mnie tu.
O, zapisywanie i gitara.
Dobra, nice.
Kurwa, pakie drzewo fajne.
Ty, Dawid, klatka na ciebie, patrz, przyszykowali już.
<laughs> Nie, pokazał
Klata.
<laughs>
rękę! Tam jest klatka teraz.
O tam tu, o. A.
Fajna.
Ja idę. Kurwa, puść mi czapkę.
Ej, ale czekaj, trzeba było do góry wejść, panowie.
Eee!
Ścisło chłopa.
Nie, zacisło mnie. Jak w klatce piersiowej. Czekaj.
Łe!
Moment, bo to wtedy trzeba...
Trzeba było wejść.
Podnieś klatkę do góry.
<laughs> Ała, ała!
<laughs> Ja pierdolę.
Wpadliście? O, siema.
Chłop mi na plery się zgubił, ty!
Od tego.
O Jezu.
Od tego. O. O.
Pa dupy nie mogę tej grubej zarzucić. Ej nie, tu trzeba wejść teraz.
Dawaj.
Poczekaj!
Co tu trzeba zrobić?
Dobra, ja już jestem tutaj, no. Skocz
Ty.
Ale skąd wiesz, że tam?
na tamto. No nie wiem.
Aha, patrz, tam jest, tam jest jakaś ta skrzynka, pa. Tam, o. Gdzie pokazuję.
Aha, no, widzę. I ją by trzeba było tu przyciągnąć. Dobra, no. Weź rozbujaj, ja ją ściągnę.
Dawid, Dawid, skakuj tu.
Gdzie? Do ciebie?
No tu, no. Bo on musi tam wleźć po tą skrzynkę chyba. I to trzeba tu do góry, żebyśmy poszli jeszcze wyżej.
Dawaj.
Zajebisty dzwonek tam.
Łe, spadłem!
Dobra, złapałem, mam, jestem.
Dobra. To a tutaj co jest?
Masz? Teraz musimy co? Musimy wejść.
Teraz ja muszę wjebać tam, gdzie wy, w, to, w tą, no, to co ja miałem.
Co tu jest?
Wy, opuśćcie to na dół.
Ale jak?
Ja to skoczę z tym.
Z tamtej strony trzeba teraz skoczyć.
Poczekaj, ja idę.
Byku, chyba mnie zacisnęło.
Tako?
Dobra, ja muszę to wsadzić tu, więc... Yy...
Chłopy, jak się rzuciły, ty!
Jedziemy.
Dobra. A nie, poczekaj, nie, to nie tu, kurwa. Tą drugą.
Dobrze.
A nie, dobrze.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Teraz o tu, Dawid.
Masz tą tą? Oła!
No już jest.
Weszłeś?
<laughs> Prawie.
Okej.
Kurwa. Al.
Dobra, jesteś.
Dawaj, Bolek, ciągnij ją tutaj.
<laughs> Zobacz, Bolek.
Czekaj.
Bo wy, bo wyżej się chyba tego nie da już. Jo, nie da się.
Dobra. Trzymaj ta tamto.
Musimy jakoś tu i do góry to wsadzić.
Musisz ją przynieść.
Dawaj na tą, na, na tą dawaj teraz, na tą windę teraz dawaj.
Ła-
Tak, tak, tak.
Dobra, teraz chodź na tamtą, Dawid.
Nie, nie, nie!
Tak.
Nie!
A gdzie to?
Pa!
A dobra, może tam.
Tutaj trzeba to przerzucić i to już nas podniesie.
A no to dobrze, no to... To i tak trzeba, żebyś tam do góry mógł pojechać, bo... A dobra.
Spadnie!
Kurwa. Nie strasz.
A joj, teraz trzeba dosunąć i wejść po tym.
I tu jest kwit.
<laughs> Złapali się.
Boże, chłopy chcą, to, ja chcę to dociągnąć do ściany, kurwa, żeby...
Tu, da, pa, hop. O, teraz.
O.
Uwaga, bo to się będzie ten.
Pa.
Ruszało.
Pa jest, widziałeś?
Głową zaryło ten.
Człowieku, kurwa, poczekaj, bo ręka mi puściła.
Łe.
Wy, wystaw se łapy do górki i podskocz.
Łe.
Wiem. Ała!
<laughs>
Kurwa, włosy mi wyciągnął.
Co to jest, kurwa? Łe!
Łe!
Czekaj, o co tu chodzi?
Dawaj, skocz na to, dawaj, skocz na to.
Nie, nie.
Dawaj, skocz, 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 dawaj.
Czekaj, to we dwóch skoczymy z Dawidem.
Dawaj. <laughs>
Czekaj.
Chodź tu.
Dawaj.
Idę, ale nie mogę wejść. Pomóż mi.
Dawaj.
Chodź tu, za, tylko się złapmy.
Dobra, jestem. Gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź, musimy się złapać razem.
Dawaj, sk skoczcie tutaj, dawaj.
Chodź tu do mnie. Złap mnie. I chodź tu.
Dawaj, <laughs> dawaj.
Kurwa, nie tu! Ja pierdolę, co za debil.
Ała! Ej, jak teraz wyjść stąd? Dobra, tu.
Co za debil, nie tu skoczył, kurwa.
Przyczesniłem kogoś? Gdzie jest Dawid?
Ła, no ja jestem na dole, czekaj.
<laughs>
Ej, a wy, jak ty wyszedłeś stąd? Ła! Czekaj.
Głupie chuje, kurwa.
Pa.
Ła, chłopie, głowę mi żeś... Do góry! Ręce moje, ała!
Tyłki do góry, co?
Łe. No. <laughs> Skurwysyn wpadł na dół.
Co?
Widziałeś to?
Jak ja. Dobra, czekaj, idę ten, idę...
Chłop spadł na dół, od razu stałem.
Wiecie co zrobić. Idę wskoczyć tam, co tam siedzieć, się podpiję.
No ale teraz jak jest ta skrzynka, chłopie, to mnie nie wybija aż tak.
Piję.
Pada kąt to pójdzie. A nie, dobra.
Kurwa, ciężko się tu wchodzi, nie?
<laughs> Jak się chłop złapał. Ja wiem jakąś mgłę tutaj.
E.
Masz to też, Dawid?
Co?
Mgłę taką tutaj, kurwa?
Nie.
Dziwnie.
Dobra, jestem. Dobra, czy jesteś gotowy?
Ja tak.
Ja z tobą, czekaj.
Chodź, to poczekaj. Złapmy się, złapmy się, żebyśmy razem ten, tylko... Ciągnij.
Mówcie, kiedy mam wchodzić na rant
Dobra,
Dobra, trzy,
tego.
trzy, cztery.
cztery.
<laughs> To super! <laughs> Coś mnie nie, nie wybiło mnie coś.
Kurwa. Czemu?
Nie wiem.
Nie, no poleciałeś, u mnie poleciałeś daleko.
Poje, pojechałem do góry i <laughs> spadłem na dół.
Ale człowiek, jak my idealnie żeśmy, ja go na ręce wziąłem i zeskoczyliśmy moim grubym dupskiem.
Tak.
Dobra.
Ty, ja wiem co.
Dawajcie to.
Stój tu, zostań, to ściągnij tą, tą, tak właśnie skrzynkę.
Nie, nie, kurwa mać.
A co chciałeś zrobić?
Chciałem się rozpędzić, jak to było podniesione, żeby tam wyskoczyć.
Nie, nie, nie! Skrzynkę postaw teraz na to.
No to miałem podnieść ten, ale Dawid skoczył na to, jak byłem po tamtej stronie.
O to tu chodzi.
No.
Dawaj, leć Bolek pierwszy.
Dawaj.
Co on zrobił?
Ja pierdolę tym grubym dupskiem jak zaryłem. Ja już łapię was tu. Chodź tu, Andrzej. Kurwa!
Ściągnij, kur... A dobra, jestem tutaj. <laughs> Chłopac!
Je-
Kurwa. Ja pierdolę.
Ale nie miał tak wcześniej, kurwa.
A jest, jesteśmy, żyjemy, ty.
Halo?
Jest. Ja pierdolę, nie
Kurwa, co jest z
Ja mam mnie, mnie
wyrzuciło.
tym internetem jebanym?
wyjebało, ty.
Zajebie cię.
No mnie wyjebało, ja jestem w menu.
No chuj, no to ciekawe. Ale chuj, teraz wszystko potwierane, to przejdziesz szybciej.
Jo.
Wystarczy, że ten.
Nie no. Nie no, nie ciebie zaprosiłem.
A to ja mam dołączyć teraz do was?
Ta, ale tak, takie mam lagi, że chuj przez ten twój internet.
Ta, przecież my jesteśmy. Ja nie wiem, co się dzieje, kurwa.
Tak, chuja przejdę, nie przejdę, bo przecież my żeśmy tam na skróty poszli.
Ale będziesz tu, ale będziesz tutaj już.
Ale punkt kontrolny ci się załaduje.
A, punkt kontrolny, no, no.
Poczekaj, nie przechodź tam nigdzie, nic nie łap.
To jest, jest.
Dobra, jestem.
Dobra, jest. Czekaj, ja łapię się za tego kurwa Firefoxa i kołyszę się, a wy złapie, a wy ten.
<clears throat> Ta.
Mogę już? Jo, nagrywasz?
Ta, dawaj, dawaj, no.
Czekaj.
Łe, kurwa.
Chłop na wysepce jakiejś jest.
Ej, jestem, dobra. To jest kurwa.
Gdzie mamy się dostać? Czekaj. O co chuj tu chodzi?
Czekaj.
Pa! Łe!
No dobra, ale co teraz?
Dawaj, dawaj, dawaj. No i teraz chuj. Musiałbyś do góry bardziej.
W stronę mam jechać? W którą stronę mam jechać?
O! Tamtą do skały bardziej.
Do skały, do tamtą? Dobra, czekaj.
No tam cię trzymasz lewą ręką, w tamtą musisz zapierdzielać. Może byśmy tam tutaj to przyjechało, ale to tak średnio chcę przyjechać.
Czekaj, tak jak teraz? Czekaj. Tu?
O! O!
O!
O! O! O! O!
Masz?
Do góry mam się podnieść?
Dobra, ja jestem, ja jestem już na tym.
Ale gdzie ty masz?
Dobra, tył zwrot, panowie. Czekajcie.
Tył zwrot, no dawaj, do tyłu.
Kurwa, ciężcy jesteście chyba.
Jak on jest tylko sam tam.
O, je, je, je.
Pomogę ci.
Czekaj.
Ue, teraz jest drugi już.
Kurwa, help.
Czekaj.
Dawaj na lewo, ciągnij to.
Czekaj, no daj. Muszę to odbezpieczyć, bo tu wpadł, kurwa, taki...
Chłopie, to ciężkie jest.
Łe!
Łe!
Łe! Łe!
Łe, łe, urwało mi łeb prawie. Pojebało.
Leci to. Czekaj, dam radę to.
Patrz, Bolka, gdzie, gdzie jest Bolek?
Człowieku, łeb mi urwało, tak puściliście, nie?
A co tu jest tutaj, patrz.
Ej, weź to przesuń.
Którą?
O tu, o kurwa. <laughs> Nie, nie pykło.
Ej, dobra, i co teraz z tym?
Może...
Chłop jak tam.
No nie musimy się tam dostać jakoś, chłopie, tam na górę.
Czekaj.
Zobaczyłeś? E, to git.
Nie, właśnie nie.
Zaraz się rozbujam, czekajcie.
Tutaj na to zielone sobie wskocz.
Kurwa, żeście ten obciążnik zrzucili i teraz człowieku nie mam nic.
Puść mnie. Łe.
Łe!
Co jest? Odwróć się, chłopie.
Dobra, pierdolę to.
O! Łapka do góry, dawaj.
Człowieku, żeś ten obciążnik zjebali.
No jak tu wejść?
Dobra, jestem.
Łe!
Jak ty kurwa tam wszedłeś?
Łe.
A teraz na pewno wejdę, no.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Jakie...
Wstrząsnąłeś mnie, idioto!
No bo przez ciebie nie mogę nic zrobić.
Ja.
Dobra, puszczam się.
O, weź Tanas to gdzieś wyprowadź, żebym ja mógł skoczyć na to.
No, próbuję. O! Łe. Na razie to tak średnio bym powiedział. Bo tam się sklinowało. Łe. Łe. Dobra, wskakuję. Trzy, cztery.
O, o.
Chyba ciężkie to jest.
Dawaj, dawaj, Tanas, brawo, brawo.
Ale mi wypierdoli zaraz, nie?
Ja będę już czekam na łapanie.
Łe.
Mam, mam, mam,
Łe.
Czekaj.
mam, jest.
Dawid, dawaj. Chociaż ty może przejdziesz.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, teraz ja potrzebuję.
Gdzie ja wiszę, chłopie?
No kur...
Dobrze, dobrze, tylko Dawid tu musi wskoczyć teraz. Możesz to do góry nawet tam wziąć.
Czekaj. Zobacz, jak ja się trzymam.
A <laughs> zobacz mnie.
Czekaj, już idę do was.
Dawaj, dawaj.
Widzisz, widzisz mnie? Tanas, nie?
Tak, <laughs> widzę.
Ja mam skoczyć na tą tą?
Kurwa.
No, no, no.
Eee!
Dawaj, dawaj.
Ale mnie wyjebie, nie? O!
Dawaj, podnoś się. Dawaj, kręć tym.
Jak mam kręcić?
To.
O, co?
Czekaj.
Ue, jesteśmy za ciężcy. <laughs>
Czekaj. Przewie przelepotortu.
Ja mam skoczyć na tą wysepkę.
Kurwa.
Skocz, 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 dawaj.
Idzie teraz?
Teraz na to znowu z powrotem. Nie, tam kładkę trzeba naprawić. Bo patrz, co się z nią stało.
Teraz, zaraz ja to naprawię, kurwa. Wideo się zepsuło.
A nie tu?
<laughs> Wideo. Ty chłop skoczył tam, pa.
Zapis zrób.
O, jest.
Jest.
Essa! O chłopie! Coś,
Łe.
Ła!
coś kumam, coś kumam, panowie.
Ała.
Z tego.
A ja nic.
Eee, to tam się coś szło do tej ściany chyba.
Z tej kuli, pamiętam to.
Łe. Tylko że kula jej spadła jak coś.
Czekaj, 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 czekaj. Tam jest jakaś ściana, tam coś było.
Czekaj, ja wiem, że tutaj się coś szło. Czekaj. Łe! Panowie!
Czemu ta kula cały czas spada?
Może elektryka z grilla chcecie?
To ja nie wiem, gdzie mam iść, tam czy tu?
Tu coś kurwa było, żeśmy tą ścianę tu obalali. A jest, dobra.
Dobra, jestem.
Można to obalić. Pomoże któryś?
No.
Czekaj, bo ja spadłem z nieba.
Chodź tu, pa.
Jak ty tam skoczyłeś?
Masz dechę, pa.
Czekaj, załapię ją.
Masz?
Help me!
Nie chcę wejść coś.
Pomóż, Bolek.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, kurwa, bo nie tymi rękoma złapałem.
Tu, wiszę, tu.
Gdzie?
Lewa, plecy.
<laughs> Skurwisyn, pa.
Za głowę mnie.
Halo.
Czekaj.
O, o dobra, puszczam się. O.
Elo.
Dziękuję.
<laughs>
Dobra, czekaj.
A co z tym? Aha, to trzeba podnieść teraz.
Podniesie to trochę do góry, ja się poświęcę i wejdę pod spód. Podniesie to trochę do góry. O kurwa. Nie, nie aż tak.
Ty za bardzo weszło. Do góry dawajcie. Wszyscy razem.
Podskakujcie, nie? A nie, ty, a my nie lepiej będzie to złapać? Od dołu?
Ale patrz tam. Czekaj, a co to, co to ma zrobić?
Patrzyłem.
A dobra.
Ale w trójkę, nie? Jakbyśmy... O!
Czekaj. Żebyśmy pod końcem. Trzeba do tyłu to wziąć, e.
Czekaj, ja tam wejdę.
Ja bym tu normalnie skakał, nie? Łapał. I by zadziałało.
Dawaj, <laughs> dawaj, podnoś. Na mnie. Dawaj, dawaj, jestem pod spodem.
Jak?
Chodź, Dawid, pomóż mu.
Wskocz, Dawid, wskocz, Dawid, na ten.
Pomóż mu.
Skocz na deskę.
Dobra.
Jestem pod spodem.
Nie, kurwa. Gdzie wyjebałeś deskę, wyciągłeś.
Łe.
No wy już żeście ją wyciągnęli.
<laughs> Kurwa, jasne.
Weź ją wstać trochę.
Dawaj, pchaj tam.
Ej, panowie, wiecie, że tego nie trzeba podnosić?
Czemu?
Czekaj.
Ty tą deskę wystarczy przerzucić na drugą stronę, pchają.
Aha, dobra, to jest pewnie ja pierdolę, już wiem, o co chodzi.
Dawaj.
<laughs>
Łe!
Ja nie widzę, co się dzieje za ścianą.
No.
Dobra, stój, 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 stój!
Ja, dobra, stój. Ja, a my żeśmy próbowali ten.
Zabił go.
Łe! <laughs> Dopisywanie jakieś było. Pa, jak ciągnął chłopy, pa. A co mam,
Gdzie z tym trzeba
Mmm,
co mamy z tym zrobić?
wsadać?
kolega.
Co mamy z tym zrobić? Bo to jest dziura jak coś.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, ja wejdę tam, czekaj, nie, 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 bo spadniemy.
Ja jeden tam wejdź. I przy trzy... Ja pierd...
Łe! I chuj.
Czekaj, pu puść to, połóż to. Ja tam wejdę.
Ja, po, ja ci to dorzucę.
Powiedz, że wszedłeś.
I podsadził go. I jak... E! Kurwa.
Tanas help!
<laughs>
Jesteś nie do rozwoju jakieś.
Pół. Dobra, elo. <laughs> Chłop mnie trzyma.
Nie puść!
Puść mnie.
Puśćcie się, puśćta się.
Puść mnie.
Żegnaj, Bolek!
Puść, puśćta się. Gdzie kurwa jesteście?
Siema.
Łe, bo taki wiatr przyszedł, że ten. Dobra, i wskakuj tam. Nie we dwóch.
Siema.
Dobra, Dawid, bądź tam.
No, rzuć na niego to. Ły.
O kur...
Masz?
Mam, mam.
Poświęciłem życie, kurwa.
Weź, pomóż mi teraz.
Łe.
Jesteśmy, dobra. Tą dwie. Aha, już czaję, co trzeba zrobić.
Pa, pa, pa chłopa spadł tu.
Patera, co się dzieje?
Do góry to.
Tylko nie wpadnij do środka.
Jak?
Podłóż ten.
Dawaj, ja to wezmę do góry, dawaj.
Czekaj, trzeba podłożyć.
Podłóż.
Dawaj.
Ue!
Jeszcze raz.
Wiecie, że ta kulka spadła i prawie mnie wystrzeliła do góry?
Tak. No ona...
A tu jest druga, czekaj.
Bo...
Dobra, ja się trzymam, pa. <laughs>
Wyjebało chłopa, ty!
Łe, puść mnie, kur...
Ej, ona już poszła, patrz, poszła, poszła, trafiła.
Dobra. Gdzie?
A co ona tam robi? A i my musimy na nią wskoczyć. I musimy na niej zapierdalać, patrzcie.
Ja... Nie!
Tak. Patrz.
To musimy czekać, aż następna spadnie.
Poczekaj. Ona spadnie zaraz.
Co ty gadasz?
Pa.
Czekaj, zaraz będzie lecieć. Leci.
Łapta się jej.
Trzy. <laughs> O.
Ja, jak klo...
Dawaj, trzy, cztery, dawajcie!
Łe.
Na chuja, nie złapałem się!
Łe, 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 łe.
Łe. Łe.
Ja się nie złapałem.
Nie.
Czekajcie, idę do was.
Wykraszyło mi tu. Zobacz, co mi zrobiło to.
Łe.
Kurwa. Idę do was.
A co teraz?
Nie wiem, gdzieś trzeba zeskoczyć, ja nie wiem gdzie.
Spadniemy. Ja się jej trzymam.
Dobra, inaczej. To trzeba na nią wskoczyć i za kawałek na tych, tych.
Tutaj, tutaj trzeba.
Te...
Łe.
Wtedy iść. Chodźcie do mnie. I ona jak skoczy, musimy... Łe! Widzisz? Chuja! Łe!
Ta tam na prawo trzeba przeskoczyć, patrz.
Tak, ale to najpierw na nią wskakujesz. Łe!
Pa!
Przecież jak ona się obkręci, to <laughs> nie przeskoczysz tam nawet, chłopie.
Nie pepnij mnie czasami.
I chuj. Trzymaj się, Dave.
Hmm.
Byleby jeden dał radę.
Ja jestem tu. Ej, ale ja spadłem.
Gdzie ta kula, kurwa?
Leci.
Ej, a tam gdzieś trzeba wskoczyć, panowie, dalej. Nie możecie spaść z nią na końcu, nie?
Łe.
Łe!
No nie, nie ciula.
Kurwa było.
Panowie, ja wam powiem tak, nie? Że nie trzeba, nie trzeba na tej kulce tego robić.
Tu, nie?
Bo można to zrobić...
Łe.
Kurwa.
Tylko jak tam wleźć, kurwa?
Dobra.
Ale jak tu wejść? Łe.
Gdzie ty jesteś, Bolek?
Ja? Zaraz będę tam. Dajcie chwilę.
Moment.
A to trzeba tu na prawo, jo, wskoczyć.
Chyba ta. Pa to, biorę ją na klatę, Dawid, pa. Kula idzie. Trzymaj się, <laughs> trzymaj się. Ty trzeba było... Tera, pa.
Teraz, Bolek!
To.
Patrz na kulę.
No patrz, kulę ci dałem!
Kurwa, jak ja już jestem przy tym.
Pół zgniotło mnie!
Mnie też, ja trzymam to, człowieku.
A ja nawet puścić nie mogę, chłopie.
Ale patrz, ja już jestem.
Ale najlepsze jest to, że...
Nie, jeszcze nie.
Ręka mi się zawinęła z tyłu, człowieku. Pa, rucham ścianę.
Wyłaź, wyłaź!
Pa, rucham ścianę. Widzicie to?
A my... Łe!
Palca... <laughs> Po palcach, człowieku. Dawaj, ho.
Jak tam wejść?
<laughs>
Łe!
Właśnie tak. O, jest Bolek już tam.
Masz save'a?
O, jestem.
Dobra, chłop przeszedł.
Ja pier...
Jest save? Jest.
Ta jest.
Jest.
Dobra, jump in, kurwa.
Udało się. Ue.
O, ale wydupiłem, chłopie, jajami.
Ile masz minut?
O matę. Myślę, że będziemy chyba kończyć. Teraz polecimy sobie do Dawida, no.
Jo, i wtedy zrobimy dalej u Dawida.
No, dobra, to co? Myślę, że jakoś odcinek się spodobał. Wstawcie łapkę w górę. Następny odcinek podajcie od Dawida i do następnego odcineczka.
Ja tańczę.
Na razie trzymajcie się. Cześć.
Cześć!
Cześć!